Dzisiaj jest 6 września. Zaraz przyjedzie do mnie Tomek Poznański i będziemy sobie razem próbować latania. Mam nadzieję, że nie będziemy wisieć, tylko ta prędkość postępowa mimo wszystko będzie. Jak widać, wiatr jest taki szkwalisty. W porywach nawet do 5 metrów. To Leci Tomek. Tak. Ja wylądowałem, zaraz startuję. Jeszcze mamy półtorej godziny latania spokojnie. Właśnie wystartowałem, praktycznie całkiem siadkiat. Piękne warunki lotu. Tomek też już leci, także będziemy się zaraz mijać. It's time to make up your mind. It's time to start running. To better keep the faith before it's gone. Another day, a brand new warning. Whatever it takes, I'll bring you. we If life's just a play, I'll be the curtain. To, to hide your fears from all the world who always seem to be so certain.